Wyślijmy razem sprawozdanie z działalności fundacji przez ePUAP. Loguję się na swoją skrzynkę podawczą. Ja akurat przez profil zaufany, możecie wybrać dowolny sposób. Ja mam akurat założony ePUAP również dla mojej fundacji, ale możecie wysłać sprawozdanie również ze swojego prywatnego profilu. Wyszukujemy pismo ogólne do podmiotu publicznego. Klikamy Załatw sprawę. Tutaj wyszukujemy odpowiednie ministerstwo, które nadzoruje naszą fundację. Wybieramy inne pismo i wpisujemy jako rodzaj pisma sprawozdanie z działalności fundacji. Tytuł pisma może być taki sam, ja dopisałam również rok, którego dotyczy sprawozdanie. W treści pisma coś musicie wpisać. Wystarczy coś krótkiego, jak w załączeniu sprawozdanie z działalności fundacji, możecie napisać coś więcej. W załącznikach dodajemy podpisane profilem zaufanym sprawozdanie. Podpisać muszą, musimy zgodnie z reprezentacją w K R S. Opisujemy załącznik jako sprawozdanie z działalności fundacji. Drugi załącznik, jaki dodaję, to, to jest załącznik do sprawozdania z działalności, czyli uchwały zarządu. Tutaj opisuję załącznik do sprawozdania, uchwała zarządu. Teraz wypełniam swoje dane kontaktowe, klikamy dalej. Tutaj mamy wizualizację sprawozdania, klikamy przejść do podpisu, podpisujemy profilem zaufanym i sprawa załatwiona.